Witam wszystkich na moim kanale. Miałem nie nagrywać filmu z procesu gruntowania i przygotowania ścian pod gruntowanie, to znaczy jak czyszczę po szlifowaniu ściany, przed gruntowaniem, malowaniem. Ale dwie osoby pisały do mnie w komentarzach, żebym zrobił o tym materiał, więc nagrywam filmik dla Was. Pierwsza sprawa. Widzieliście, czym szlifuję. Tą maszynę to nie będę wracał do tematu. W poprzednim filmiku, w poprzednim filmiku było pokazane. Odkurzam ściany po szlifowaniu zwykłym tam przemysłowym odkurzaczem Parkside'a z Lidla. Tam chyba nawet niecałe dwieście złotych kosztował, ale do takich, do takich rzeczy się nadaje. Ja tam używam go chyba ponad około trzech lat go używam i tam za, tak, za takie drobne pieniądze był kupiony, także sprawuje się. Kolejny temat, o, jeśli chodzi o gruntowanie. Nie używam, nie mieszam gruntu z farbą, nie mam, nie, nie używam farb gruntujących i tak dalej, tylko po prostu z, używam zwykłego gruntu. To podmalowanie to wystarczy tam jakiś najzwyklejszy tam piętnaście złotych za baniak, powiedzmy pięciolitrowy, tak. A jak już się kupi, czy tam inwestor sam zakupuje materiał, na przykład kupi Atlasa, no to wiadomo, że trzeba rozcieńczyć z wodą. Z tego względu, że on jest dosyć mocny i może się zrobić powłoka szklista i wtedy będzie problem z malowaniem, farba nie będzie się trzymać i będzie schodzić, nie? Kto jest w temacie, to na pewno wie, o co chodzi. Także za chwilę zobaczycie, jak czyszczę ściany. W kolejnym etapie będzie pokazane, jak gruntuję. I jeszcze właśnie sprawa akrylowania narożników. Tam ktoś do mnie na Facebooku ostatnio pisał, czy y, akrylowanie jest przed malowaniem, czy w trakcie. Niektórzy na przykład robią tak, że położą jedną warstwę akrylu, znaczy przepraszam, po, pomalują raz ściany, przyciągną akrylem i malują drugi raz. Ale według mnie najlepiej jest po prostu położyć akryl i na to dwie warstwy farby. Ale jeszcze jedna ważna sprawa, akryl musi być suchy. Nie można malować mokrego akrylu, ponieważ później będą spęknięcia i skurcze i będzie trzeba później zrywać i to jest ba- bardzo dużo poprawek. Także zapraszam do oglądania.
Tak jak widzieliście na filmie, ja używam zwykłego odkurzacza Parkside, jak wspomniałem wcześniej. Jeszcze jedna ważna sprawa, nie, nie przyciskajcie mocno do ściany, po prostu leciutko sobie jedźcie, żeby ewentualny pył, który został po szlifowaniu, ściągnąć. A jeśli nie jesteście pewni, czy jest dokładnie, po prostu przejdźcie sobie ręką. Niektórzy coś czyszczą jeszcze wilgotną szmatką, ale tego używam, jak sobie po prostu odkurzę dobrze, to ja wiem, że jak zagruntuję, to później nie będzie żadnych zacieków i tak dalej. Jeśli chodzi o akrylowanie, to będzie w następnej części. Do usłyszenia. Tak jak widzicie, jestem w trakcie gruntowania. Oczywiście nie będę nagrywał, nie będę nagrywał wam materiału, jak gruntuję wszystko, bo to było bez sensu. Chciałem wam tylko powiedzieć i przypomnieć najważniejsza sprawa, żeby zacieki nie zostały, bo przy malowaniu to będzie wszystko widać.
O, myślałem, że o, o akrylowaniu zrobię osobny odcinek. Z tego względu, że może mi bateria nie wytrzyma. Widzę, że mam tam chyba o trzydzieści pięć procent. Chciałem wam później pokazać, jak maluję później. Dzisiaj wieczorem będę zaczynał robić do samego rana. Akryl mam fakt położony tutaj u góry w narożnikach, gdzie będę zaczynał malować za kilka godzin. Ale myślę, że o tym zrobię osobny film, bo mam osobny patent na to. A to będzie kilka minut zawsze. A chciałbym nagrać dzisiaj filmiki, jak zdążę. Zależy, o który do domu wrócę, z... nagrać to, obrobić. Teraz takiego, jakiego gruntu tu używam? Taki zwykły grunt, akryl grunt, Gruntex. Jeden z najzwyklejszych, do, do malowania się nadaje. To może tam jeśli pod, pod tynki, no to już jest osobny grunt, tak jak wiecie, tak ten jest zielony, kwarcowy. Niestety nie nagrywałem wcześniej filmików, tak jak wam mówiłem. Od początku o tym budowie żałuję teraz, nie, że wcześniej o tym nie pomyślałem. Na pewno było dużo ciekawych materiałów, ale na początku filmu, jak będziecie oglądać, to zobaczycie, wrzucę kilka zdjęć właśnie z przebiegu, bo zdjęcia sobie robiłem, zawsze robię z każdej budowy. Jak tu, jak wyglądała klatka, jak w to wchodziłem, a jak wygląda na chwilę obecną. To nic, dzięki za oglądanie. Jeszcze jedno może o akrylowaniu. Może mi się jeszcze uda w tym tygodniu. Zobaczę, jak będzie z czasem, żeby wrzucić film, bo ostatnio z czasem jest różnie. Jak człowiek wieczorem wraca, to już naprawdę się nic nie chce. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Witam wszystkich po raz trzeci już dzisiaj. Miał być dzisiaj jeszcze filmik o malowaniu, ale stwierdziłem, że dojadę sobie ze szlifowaniem, odkurzaniem ściany i gruntowaniem do pierwszego piętra, tutaj niżej, żeby na jutro mieć więcej przygotowane, bo stwierdziłem, że jak dzisiaj tutaj będę zacznę malować, świeża farba będzie, jedna warstwa po, załóżmy po dwóch, trzech godzinach, druga, tak, jak wyschnie pierwsza, to może pył z pierwszego piętra zacznie się osadzać, a nie chciałbym tego, później może to coś źle wygląda, dlatego nie chciałbym popełnić błędu. Tutaj sufit u góry cały, tyle z, musiałem przestawić się oczywiście z rusztowania z lewą stronę na prawą i odwrotnie, przyszlifowany i zagruntowany. Ściany od, kąt, od momentu jak ściągnąłem z rusztowania do góry, tak samo tutaj z drugiej strony. I tutaj właśnie sobie zeszlifowałem pod halogenem. Tak wam przyłożę kamerę na chwilę do ściany, nie wiem, czy to tak będzie widać, ale, ale jest elegancko, tak jak chciałem. Teraz sobie od górze, od tak do wysokości, tutaj gdzie sięgałem z rusztowania, to już jest zagruntowane, to już nawet wyschło, nawet tego nie widać. Teraz zejdę sobie tutaj, dojadę tutaj w rogu, przeszlifuję jeszcze, odkurzę, zagruntuję jedną ścianę. Wtedy wezmę się, myślę jeszcze za tą, tylko muszę znowu rusztowanie odstawić, kurczę, znowu trochę szkoda czasu, no ale nic, co zrobić, co zrobić. U góry tak samo akryl jest wszędzie w narożnikach porobiony już, tak jak wspominałem wcześniej.
O tym będzie film może jutro. Dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy środę. To może w czwartek, jak zdążę, to nagram o malowaniu, a jak nie, to wrzucę w piątek, zobaczymy. Dlatego podzielę to po prostu na, na dwa etapy. Dzisiaj zobaczycie, jak gruntowałem, szlifowałem, tak jak wcześniej i zaczynamy akrylować, ale tego na filmiku nie ma. Dlatego stwierdziłem, że osobny film zrobię o tym malowanie dwie warstwy, jak ja zaczynam i może krótko mówię, jak zrobić tak, żeby jak najmniej widoczne były później przejścia, praktycznie no, żeby, żeby przejść nie było widać. Wyjaśnię to w następnym filmie i tak samo pokażę, jak ja akryluję narożniki wszystkie. To nic, dzięki za uwagę i do usłyszenia.